Dzień dobry, dzień dobry dziewczyny. Witam się z Wami w środę. W środę, tak, w środę. Słuchajcie, skończyłam dzisiaj z rana nagrywać vloga, który nagrywałam we wtorek. Wczoraj, wczoraj chyba tamten zaczęłam nagrywać i tak sobie pomyślałam, że moje dziewczyny jeszcze śpią. Mamy godzinę, słuchajcie, dziewiątą. One jeszcze śpią, ale jak widziałyście, pogoda nas nie rozpieszcza, pada, jest szaro, buro i ponuro, więc ja skorzystam i zacznę do Was nagrywać vloga. I zaczniemy, słuchajcie, haulem z Sinsay, bo zamówiłam sobie kilka rzeczy. Przede wszystkim powiem Wam tak, zamówiłam sobie buty, które zamówiłam już ostatnio raz, ale zamówiłam za duże, więc widziałam, że są dostępne, zamówiłam nowe. Proszę bardzo. Czy one nie są buty? Buty to jest za dużo powiedziane, to są takie kroksy zarąbiste na lato. Ja tego typu buty na lato bardzo lubię. Chodzę w takich. One mi się tak podobają, są tak urocze. Tutaj właśnie z tymi takimi sweetaśnymi przywieszkami, to w sumie można odpinać. Wcześniej zamówiłam rozmiar czterdzieści na czterdzieści jeden i myślałam, że się w nich utopię. Tutaj zamówiłam rozmiar trzydzieści osiem na trzydzieści dziewięć, takie kroksiki. Myślę, że one będą idealne zarówno do chodzenia, tak wiecie, na ogrodzie, ale też nawet wyskoczyć do miasta na jakieś szybkie zakupy, bo ja w tego typu butach chodzę. Bardzo mi się podobają. Swoją drogą pierwszy raz je zobaczyłam u Iwonki na Instagramie. Bardzo mi się spodobały, od razu zamówiłam, no ale przyszły te za duży rozmiar, wybrałam, więc mamy coś takiego. Także to jest pierwsza rzecz. Swoją drogą dzisiaj mam na twarzy, słuchajcie, nałożony puder malinowy z Paese, to jest nowość. I powiem Wam, dziewczyny, jak to pachnie malinami. Po prostu jak taka, takie malinkowe cukierki pudrowe, serio. Także testuję sobie dzisiaj ten puder. No moja skóra, moja cera aktualnie nie wygląda za pięknie, bo niestety te dni, więc mam jakiś cholerny wysyp i nie podoba mi się to, ale nie zwracamy na to uwagi. Co dalej sobie kupiłam? Swoją drogą powiem Wam, że w taką aurę i w taką pogodę to jedynie jakieś takie e, kolorki żywe, makijaż, jakieś, nie wiem, coś takiego, żeby dodać tego koloru, tak jak na przykład ta bluzka. Dobra, e, co dalej zamówiłam? Słuchajcie, tablicę. Zamówiłam sobie taką e, tablicę O, widzicie? Z pisakiem. Z pisakiem? Jest, jest pisak i karteczki. Wiecie co? Bardziej dla siebie nawet, żeby rozpisywać sobie tutaj rzeczy, które mam do zrobienia, ale na ten moment nawet nie wiem, gdzie ja to dam. Ja mam problem z tym, że mm, dużo rzeczy muszę mieć gdzieś tam pozapisywanych, żeby pamiętać, że coś mam zrobić i jak ja coś, jak ja faktycznie widzę, że mam coś do zrobienia konkretnego, to ja się tego trzymam. Trzymam bardzo dobrze. Wiadomo, że w kalendarzu, w notesie, to wiecie, to jest książka. Na telefonie też nie lubię tego typu rzeczy mieć um, zapisywanych, więc może Wy, jak macie jakiś patent na taką właśnie organizację, że to mam wtedy zrobić, to mam przypilnować, to mam nagrać i tak dalej, co u Was najlepiej się sprawdza? No nie wiem, mam tego iPhone'a, mam ten telefon, tam można sobie wszystkie przypomnienia i harmonogramy rozpisywać, ale ja jednak chyba jestem takiej trochę starej daty i zamówiłam taką tablicę, aczkolwiek czy to był dobry pomysł, nie wiem, bo nie wiem, gdzie ją zamontuję. No nie wiem, nie wiem. To był taki zakup pod wpływem impulsu i nie wiem, czy ona ze mną zostanie, czy nie. W każdym razie szklanki, piękne szklanki. Dziewczyny, w dziale Sinsay Home jest naprawdę mnóstwo fantastycznych rzeczy. Ja jako wielka maniaczka szklanek, kubków i tak dalej. Słuchajcie, proszę bardzo, zamówiłam dwie takie piękne szklaneczki. One są e, takie tłoczone, tak jakby, słuchajcie, takim lodem, zmrożone, ze złotą lamówką, także proszę bardzo, jakieś koktajle, drinki, mrożona herbatka, kawa mrożona i tak dalej. Takie dwie szklaneczki, one nie kosztowały dużo, słuchajcie, naprawdę były tanie. Także to, co jeszcze? Aha, zamówiłam właśnie dla Leny. Mm. Lenie się strasznie spodobały, słuchajcie. A, czekajcie. Lenie się strasznie spodobały te moje leginsy dzwony właśnie z Sinsay. I zamów-, za każdym razem jak mam je założone, to Lenka mówi, że fajne mam te spodnie. No i one wróciły na pełną rozmiarówkę i zamówiłam jej rozmiar X X S, dwa X S, ale one ogólnie wypadają duże te rozmiary, więc jak tylko wstanie, dam jej do zmierzenia, czy na nią będą. Boję się, że będą za duże. No, zobaczymy. W każdym razie ja uwielbiam te spodnie i bardzo, bardzo często je noszę. No i w sumie powiem Wam szczerze, że tutaj nie ma jakiegoś dużego zamówienia. Nie ma jakiegoś wielkiego zamówienia. Zamówiłam sobie piżamkę. Wzięłam dwa rozmiary, wzięłam M i L. I teraz najpierw otwieram L-eczkę, bo wydaje mi się, że ta L-ka będzie lepsza. Przepiękna jest w ogóle, zobaczcie na ten materiał taki ażurkowy. I do tego, dziewczyny, mamy tak, spodenki takie klasyczne, właśnie zakończone taką falbanką.
Gdzie tu jest bibułka? I do tego mamy taką najzwyklejszą, słuchajcie, koszulkę. To jest bardzo cienkie. W ogóle nie sądziłam, że to jest e, takie cieniutkie. Mm, ja wiem, że się opalam samoopalaczem, wiem, że to się będzie brudzić, ale słuchajcie, no, nie będziemy chodzić w samej czerni. Tego typu e, piżamki są naprawdę bardzo ładne. Zobaczymy. Ta Elka też się wydaje w ogóle taka dosyć spora. Mm. No podoba mi się, ale patrzcie, jakie to jest cieniutkie. Przebija tu wszystko. No, sutki i tak dalej, na bank będą prześwitywać. No zobaczymy. Yy, nie wiem, nie wiem, czy Elka nie będzie faktycznie, e, czy M K nie będzie większa, bo ta Elka się wydaje taka duża. Także wzięłam sobie dwa rozmiary dla porównania i słuchajcie, wzięłam sobie e, dwie bluzki, to są chyba. E, jedną w rozmiarze M, druga w rozmiarze L. Także widzicie, dziewczyny, nieduży haul. Okej, dobra, czyli ta M K będzie dobra, widzę. E, L K będzie za duża. To jest taka, słuchajcie, zwykła, klasyczna bluzka. Taka krótsza, na długi rękaw. Ja ją zaraz za-, założę, przymierzę. Bardzo fajny materiał, bawełna elastan pewnie. I ona ma takie wykończenie, o, czarny to kontrast. E, lamóweczkę taką ładną. I ja myślę właśnie, że do tych e, czarnych leginsów, dzwonów też będzie super wyglądać. No i do tego tutaj jeszcze coś mam. Oj, nie wiem, co to jest. Brzydki worek. <laughs> Okej. Dobra, czekajcie, co to jest? Spódnica. O, jaka ładna. Wiecie co? Ja ostatnio miałam ochotę założyć sobie spódnicę jakąś. Ja, jak mam być szczera, to mam jedną krótką spódnicę, też z Sinsaya, miniówkę taką jeansową. E, a tak, tyle. Nie mam żadnej... A, mam jeszcze jedną czarną, plisowaną, taką bardziej elegancką spódnicę z Bonprix. No ta mi się tak, słuchajcie, podoba. To jest eleczka i ona jest taka trochę jakby asymetryczna i tutaj ma taką falbaneczkę. Wzięłam Elkę, do tego jakiś krótki crop top, bardzo fajny kolor, też taki szaro-grafitowy, trochę jakby wpada w kaki, taką jakąś zieleń. Zaraz zmierzę. No i do tego, dziewczyny, zamówiłam sobie jeszcze jedne klapki czarne i baleriny. Zwykłe czarne balerinki w szpic i już Wam muszę powiedzieć, że raczej będę je zwracać, bo one są bardzo sztywne, bo ja już je mierzyłam na stopie. Mam tego typu balerinki z Lidla, takie różowe, materiałowe i zarąbiście mi się je noszą. One są dosyć mocno sztywne. Ja myślałam, że to jest, wiecie, będzie taki materiał, taki zwykły materiałowe, a one są zamszowe. I no niestety trochę, trochę tak są sztywne po prostu. I kolejną rzeczą są klapki, które teraz mam w ręce i widzę, że są ciężkie strasznie.
Tak wyglądają klapeczki. Powiem Wam, że fajne, zgrabne. Zastanawiam się, zaraz je zmierzę, bo ich jeszcze nie mierzyłam. Do takich właśnie luzackich stylizacji, właśnie nawet do tej spódniczki. O, ta bluzeczka myślę, że też będzie wyglądać ok. Coś takiego, ale są bardzo ciężkie. Myślałam, że to będą takie bardziej, wiecie, te piankowe, coś ala takie leciutkie, a one są naprawdę ciężkie. Dobrze, zróbmy tą stylówkę i sprawdzimy. Dobra, słuchajcie, założyłam stylóweczkę. Powiem Wam, że bluzkę śmiało mogłabym brać rozmiar S, bo ona i tak wypada sporo, ale zostaje ze mną, bo mi się niesamowicie podoba. Zapinana jest na guziczki, ma mega długie rękawy zakończone właśnie taką falbaneczką. Ślicznie to wygląda, także ta emeczka zostaje. Spódnica, powiem Wam, że ja ją przedtem dałam sobie tak trochę niżej i tak nie bardzo wyglądała, ale nałożona tak centralnie w najwęższe miejsce mojej talii, ona jest asymetryczna. I tak to, słuchajcie, wygląda, ale czy ona mi się do końca podoba i czy mi leży, to się e, szczerze zastanawiam. E, a klapki niestety z bólem serca oddaję. Ładnie wyglądają na nodze, ale one są, dziewczyny, na szeroką stopę. Patrzcie, jak mi tu latają. Mi one wychodzą po prostu, te klapki, centralnie do przodu, więc jeżeli macie szeroką stopę, e, albo na przykład macie problem z haluksami, to te klapki dla Was będą idealne. Bardzo mi się podobają, ładnie wyglądają na nodze, ale są niestety za duże, za szerokie. Co powiecie, dziewczyny, na taką stylizację? Tak, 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 czy ja wiem? Bluzka mogłaby być odrobinę krótsza, wiecie? Ale bluzeczka jest śliczna. Spódnica, no nie wiem, ma coś w sobie do opalonego ciałka, taka właśnie asymetryczna, może biały top do tego. A już na przykład, słuchajcie, ta spódniczka do tego topiku w tym kolorze to już zupełnie inaczej wygląda. No jeszcze się nad nią zastanawiam, tak szczerze powiedziawszy. Myślałam, że ona tutaj od tego miejsca troszkę będzie bardziej rozkloszowana, a to jest emeczka. No i ona jest asymetryczna, widzicie? Idzie tak do dołu. No. Dobra, i tutaj Wam jeszcze założyłam tą e, eleczkę i powiem Wam, że ta elka jest ok i ona ze mną zostanie. Nałożyłam specjalnie tutaj na ten top, widzicie, że to jest cieniutkie. E, ja wolę jednak piżamki troszeczkę takie luźniejsze, ale podejrzewam, że ta M K spokojnie by była na mnie ok. Dziewczyny, to jest bawełna, więc linkuję Wam tą piżamkę na dole. E, tak, ja już z przyzwyczajenia szukam tutaj kieszonek. Fajny luz, one są dosyć spore, także myślę, że śmiało możecie, dziewczyny, brać nawet rozmiar mniejszy. Jak lubicie piżamki bardziej, powiedziałabym, dopasowane. A ramionczka są regulowane, także proszę. Fajna, fajna, idealna na lato, ale i nie tylko, bo to jest, dziewczyny, bawełenka, także no, myślę, że fajnie. Podoba mi się. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już po obiedzie, wysprzątałam.
E, zabrałam się za robotę, którą miałam do zrobienia. Przyszły do mnie jeszcze dwie przesyłki. E, proszę bardzo, Pixi. Kolejna przesyłeczka P R-owa. W ogóle e, o, widząc to pudełko, wiem już, co w środku będzie. To są, słuchajcie, sticky z tej serii On The Glow. E, I mamy tutaj róże. Dwa róże, jeden rozświetlacz. Mm. O, tutaj jest brąz. Brąz, a różowe? Blush, brąz i Super Glow. Aż jestem ciekawa, co tutaj, mm, co tutaj jest. Niby pisze brąz, a to jest przecież róż. To wszystko są, słuchajcie, róże. Znam te sticky. Szczerze, to je też powydawałam. A to jest, on jest taki bardziej brązowy. Tego kolorku jeszcze nie... Ojej, no to są dla mnie, słuchajcie, za, za mokre i troszeczkę za tłuste produkty. One bardzo, ale to bardzo fajnie będą nadawały się, słuchajcie, do cery suchej. U mnie, no niestety, one akurat się nie sprawdzają, bo są do cery tłustej, no nie bardzo, powiem Wam szczerze. Także myślę, że może je zostawię na jakieś rozdanko albo coś w tym stylu. Swoją drogą to jeszcze maseczki do ust, które jakiś czas temu od nich dostałam, mam nieotwarte i nieużyte. I tutaj, moje drogie, jest moje zamówienie z Dolgio, ten szampon, o którym Wam mówiłam. Czekajcie, ja to otworzę sobie. Um, chwila, otworzę to. Dobra, słuchajcie, to jest tak zapakowane, bo to jest duży litrowy szampon. I słuchajcie, zamówiłam sobie ogromną litrową butlę. Troszkę z tego styropianu się tutaj e, pokleiło. Dziewczyny, ja pierwszą przesyłkę, którą od nich dostałam, to oczywiście dostałam do testowania taką pojemność szamponu dwieście pięćdziesiąt mililitrów i maskę. Maskę jeszcze mam, szampon się nam skończył, bo używam go ja, Lenka i Tosia. Szampon do wszystkich rodzajów włosów, w tym do włosów farbowanych, znacząco wpływa na ograniczenie wypadania włosów. Tutaj mamy takie składniki aktywne, jak między innymi filtrat ze śluzu ślimaka, kwas hialuronowy, ekstrakt z aloesu i olej arganowy, więc szampon, który bardzo, ale to ładnie nawilża włosy. Te włosy są miękkie i przede wszystkim, słuchajcie, one się tak nie puszą. Ja dzisiaj akurat miałam zupełnie inny szampon używany, natomiast mm, użyłam sobie maskę właśnie od Dolgio. No i kupiłam sama za swoje zarobione pieniążki, słuchajcie, duży litrowy szampon. Bardzo serdecznie Wam polecam. Oprócz tego on naprawdę bardzo ładnie pachnie. Czekajcie, aż sobie powącham.
Bardzo ładnie pachnie. Na pewno jak mi się maska skończy, też maskę będę sobie zamawiać. Dziewczyny i chłopaki, na stronie internetowej Dolgio macie minus trzydzieści procent z kodem SIARKA, więc jest to naprawdę bardzo fajny rabat, bardzo fajna zniżka. Na próbę zawsze możecie sobie zamówić ten mniejszy szampon, czyli dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Jak Wam się sprawdzi, możecie sobie wypróbować właśnie większą pojemność. To jest szampon, który świetnie mi myje głowę, nie obciąża włosów u nasady, tak samo maska. One są w dalszym ciągu tak fajnie, wiecie, uniesione i on mi się po prostu sprawdza, a jak mi się coś sprawdza, to ja kupuję. Ułatwia też bardzo dobrze rozczesywanie, więc dla naszych dzieciaków, dla dziewczyn, dla dzieci, które mają e, wiecznie plączące się włosy, wiem, że to jest problem e, u wielu dziewczynek, bo z wieloma mamami rozmawiam, e, także możecie sobie zamówić taki wielki, litrowy szampon. Ja jakiś czas temu kupowałam szampon e, z Olo Rocher, też taki duży, litrowy, fryzjerski, ale on strasznie do góry poszedł cenowo. A ten na dobrą sprawę powiem Wam, że nie jest absolutnie gorszy, wręcz ma dużo lepsze składniki aktywne, no i wychodzi taniej. Także proszę bardzo, możecie sobie zamówić. Ja będę kończyć już dzisiaj tego vloga. Pokazałam Wam te zamówienie z Sinsay. Um, zaczynałam nagrywać rolki dla Enzym, ale potrzebny jest jeszcze do dalszej części mój Staszek, więc muszę poczekać, aż przyjdzie z garażu, bo poszedł coś tam właśnie tworzyć. A ja sobie w międzyczasie zmontuję tego vloga i porobię jeszcze coś, co tam mam um, pozapisywane do zrobienia. Tak. Dalej pada i podejrzewam, że tak będzie jeszcze padać kilka dni. Więc dziękuję Wam za dzisiaj. No i co? I widzimy się e, w kolejnych vlogach. Buziaki. Dobra, słuchajcie, będziemy kończyć tego vloga. Przedtem mówiłam, że będziemy kończyć, ale teraz będziemy kończyć. W ogóle to uświadomiłam sobie, że ostatnio, w ostatnim vlogu wspominałam Wam o tych nowościach z Veoli, które sobie zamówiłam, te rękawice, a ich Wam nie pokazałam. I ona może już nie wygląda tak atrakcyjnie, bo ja ją, słuchajcie, używałam. I to jest właśnie zestaw tych dwóch rękawic. W takim zestawie macie rękawice do nakładania samoopalacza, a druga rękawica to jest właśnie taka szorstka, brudna trochę, bo ja się nie umyłam wczoraj i jej nie wyszorowałam, a wiadomo, że można sobie ją umyć, także ona jest już, ona jest jeszcze w ogóle wilgotna bardzo, ale Boże, jak pachnie. Myłam się, słuchajcie, takim pięknym żelem z, kurde, tasan, jak to się nazywa, te takie arabskie kosmetyki, co w Lidlu są czasami. Uwielbiam ten zapach. I słuchajcie, tutaj nie potrzebujecie peelingu, nie potrzebujecie żadnych takich zdzieraków, wystarczy woda na dobrą sprawę, czy też żel, wiadomo, że żelem to zawsze lepiej. I ta rękawica, i przede wszystkim ona przepięknie złuszcza martwy naskórek, peelinguje ciało, dlatego jeżeli lubicie właśnie aplikację samoopalaczem i zależy Wam, tak jak mówiłam, jeżeli Wam zależy na tym, żeby ten samoopalacz dobrze się rozprowadzał, to sobie, dziewczyny, zamówcie ten zestaw. Bardzo korzystnie wychodzi cenowo właśnie kupować Te dwie rękawice razem. Natomiast jeżeli się dziewczyny nie opalacie samoopalaczem, to ogólnie mam nadzieję, że wiecie, żeby Wasza skóra dobrze, jędrnie i ładnie wyglądała, zwłaszcza właśnie w takim sezonie letnim, jaki mamy teraz, kiedy częściej chodzimy bardziej, wiecie, rozebrane, w sensie krótkie spodenki, topy, nie topy i tak dalej. Bardzo ważne jest złuszczanie martwego naskórka regularnie, żeby ta skóra dobrze wyglądała. Tak jak dbacie o cerę, tak dbamy też o ciało, dlatego ten zestaw Wam bardzo serdecznie polecam. U mnie to zawsze bywa tak, że ja się smaruję samoopalaczem dwie noce pod rząd i wczoraj się opalałam samoopalaczem właśnie z Veoli. No nie mogę, słuchajcie, taką krzywdę sobie zrobiłam tymi wyciskaniami, że to jest w ogóle porażka. Proszę ze mnie przykładu nie brać. Mandat powinnam dostać za to, bo, bo to wygląda, słuchajcie, jak pieprzyk. To jest przykryte, ale to jest tak wypukłe. Co prawda już mi się trochę ściera podkład, bo nagrywałam materiały i sprzątałam jeszcze, że uwielbiam. Ten odcień Amber jest po prostu przepiękny, taki złoty, naprawdę taki fajny, ciepły, ale dzisiaj dla odmiany posmaruję się samoopalaczem w odcieniu Cocoa. Lubię tak właśnie mieszać, że jednego dnia smaruję się na ciepło, a drugiego dnia czymś bardziej chłodnym i wtedy opalenizna jest, słuchajcie, zarąbista. E, także jeszcze działa mój kod rabatowy, minus dwadzieścia procent, skorzystajcie dziewczyny. A ja tymczasem, no co, idę. E, opublikowałam przed chwileczką jedną rolkę. E, idę do góry pakować paczuszki, bo muszę tam jeszcze poogarniać i poodpisywać e, klientkom na wiadomości. Będziemy kończyć tego vloga. Mamy dzisiaj środę. Cały dzień pada, nie będziemy narzekać, bo dobrze, że pada. Słuchajcie, zobaczcie w ogóle, jak się zielono zrobiło. Po prostu jest taka, słuchajcie, zieleń, jest tak pięknie, a koniczyny, muszę Wam powiedzieć, że swego czasu tu była sama trawa. Tak się koniczyna rozsiała, że to jest w ogóle wow. Wszystko pięknie tak zazieleniło, że bajka, no bajka. Teraz tylko czekać, aż się troszeczkę wypogodzi, żeby słoneczko świeciło. No i myślę, że ruszy. I dziewczyny, te trawy, patrzcie, te trawy z kukurydzy, to jest po prostu oh my god, jak to się pięknie rozrosło. Naprawdę nie spodziewałam się, że to tak będzie rosło. I nie wiem, czy jeszcze w tym roku, może jeszcze w tym roku posadzimy, bo to bardzo szybko rośnie, żeby troszkę więcej, albo w innych miejscach gdzieś tą trawę też dać, także e, super. O, i tam jest ten rododendron przesadzony. Powiem Wam, tak się rozbujał, a tam obok tutaj to jest magnolia. Tak się ten rododendron rozbujał, że tylko czekać, aż będzie pięknie puszczać kwiaty. Bo wiecie, że on wcześniej był tutaj, tam na ogrodzie w takim jakby gazonie. Także proszę, tak wygląda widok z mojego tarasiku. Pięknie wysprzątałam sobie, słuchajcie. Tam jeszcze, o, Antośka się przed chwilą bawiła. No mam do nagrania lokowanie tych butów. No to zrobię to innym razem. Także dobrze, życzę Wam e, O, Antosia!
Mm.
<laughs> Antosia.
Mamuś, a pokażesz mi arbuza?
Pokroję. Żegnamy się już. Pa!